Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Zbuku, witaj.
Siemanko, witam.
No już troszeczkę czasu minęło. Dwie konferencje. Jak się czujesz, dołączając teraz do Freaków? No bo te pytanie teraz inny wymiar ma troszeczkę.
Yy, czuję się dobrze ogólnie, no jakby można powiedzieć, nie spodziewałem się, że jak to wygląda od środka, że to jest aż, aż tak. Yy, ale no mówię, nie będę tutaj e, narzekał, że tutaj jestem, no bo sam się na to gdzieś tam pisałem i, mm, i wziąłem w tym udział. Yy, natomiast no jest ciekawie, no tak to bym powiedział, jest ciekawie.
W ostatnich chwilach, w, ostatni, w ostatnim czasie u ciebie w ogóle jest ciekawie, co?
No, dużo się dzieje, dużo się dzieje, nie ma co ukrywać. W ogóle się w życiu u mnie dużo dzieje, muzyka, yy, przygotowania do walki, przygotowania do wesela, do ślubu, yy, płyta, sesje zdjęciowe, teledyski. No nie narzekam na, na to, żebym nie miał co robić, o może tak.
No, co cię najbardziej zaskoczyło, jak teraz już możesz powiedzieć, po tym, po tych dwóch konferencjach, po programach, po tych zdjęciach, jak teraz już tak na chłodno na to patrzysz te dwa dni przed walką?
Wiesz co, że będę się tak stresował tymi konferencjami, że będę taki trochę zamknięty, ale potem na tej drugiej konferencji już się otworzyłem i teraz myślę, że już w ogóle bym do tego na całkiem na luzie podszedł, bo yy, no widzę, jak ten świat trochę wygląda, wiesz, tutaj się też dużo operuje słowem, ja jest, myślę, że jestem w tym w miarę dobry, a jeszcze nie pokazałem do końca yy, swoich możliwości, chociaż, chociaż no już pierwszy beef w, we Freak Fightach mam, Jacek Murański z ma- żon- małżonką yy, czają się na mnie, więc kurde, obracam się za plecy, jak chodzę po hotelu. Oczywiście żartuję.
<laughs> Nie, nie ty jeden.
No, jest dużo, nie, no widzę, że to jest dużo, dużo osób, które <laughs> widzę, że tutaj w ogóle konflikty to się mm, bardzo łatwo pojawiają, więc kurde, no trzeba być e, ostrożnym.
Dobra, jeszcze, jeśli chodzi jeszcze o konferencję, to troszeczkę nie mieliście pola do popisu, no bo tam przekrzyczeli was, nie? Dużo się więcej działo oprócz was, tam krzyczeli, lecieli na siebie, to nie mogliście spokojnie z, z Majorem porozmawiać.
Wiesz co, to chyba dobrze, ale no, tak jak wiesz, no tutaj chyba każdy zauważył, że my z Majorem darzymy się szacunkiem, nie mamy ze sobą konfliktu, nie będziemy go na siłę tutaj dla publiczności, czy nie wiem, dla kogokolwiek, żeby wiesz, komuś się miło zrobiło, nie będziemy tego konfliktu na, na siłę gdzieś tam e, wymyślać, kreować, tak, no myślę, że damy dobrą walkę.
Kreować.
Ja, ja, ja się na pewno do niej dobrze przygotowałem i tu jest jakby sto procent, że, że wychodzę i chcę w tą walkę wygrać, a żeby ją wygrać, to, to muszę go pokonać, no i to jest jakby dla mnie mm, najważniejszy element tej układanki. A widzę, no cała ta, cała ta otoczka, wiesz, no ch- chyba roast z Najmana z, z Murańskim jest najbardziej oglądaną rzeczą teraz w internecie, no więc samo to się rozumie, że tego ludzie oczekują, krwi, igrzyska. Mam nadzieję, że igrzyska już mamy za sobą, no to mam nadzieję, że teraz będzie ta krew w walce, nie?
A powiedz mi, jeśli chodzi o samego Majora, nie martwi cię ta jego przeszłość sportowa? Którą mówi, że ma, bo też nie wiemy.
Wiesz co, no nie, nie martwi mnie ona, no bo ja ci powiem tak, yy...
Z tego co wiem, to też ma jakąś przeszłość, wiesz, yy, po drugiej stronie muru, to też tam się raczej za bardzo nie da trenować, wiesz co, dziesięć lat to tam nie potrenował za bardzo, zbytnio jakoś yy, tego sportu. Yy, nie wiem, stary, nie wiem, co mam ci odpowiedzieć, nie, nie wiem, jaka jest, jaka jest jego przeszłość w ogóle, jak mogę wiedzieć, bo ja nawet nie...
No coś tam mówił, że coś tam trenował. Na ulicy chyba się też bił.
Że trenował...
Tego nie, tego nie wiem, może zmyślam, ale gdzieś tam jakiś tytuł mi się rzucił, to...
A, okej. Okej. No powiem ci tak, ja wiesz co, nie myślę o tym, w ogóle w sumie le- lepiej mi o tym nie mów, kurwa, jest dzień przed walką, więc w sumie wolę o tym, kurwa, nie wiedzieć.
Dobra, dobra.
Nie, śmieję się, wiesz co, wychodzę, wychodzę po prostu, wiesz, no nie ma już odwrotu, nie? Przygotowywałem się, ciężko trenowałem, kurczę, nie mam może przeszłości za sobą, wiesz, ani w sportach walki, tym bardziej, wiesz, ja wychodzę, można powiedzieć, w takim razie jeszcze tym bardziej, jest, jest ja wychodzę na luzie, no bo skoro on ma przeszłość i, i uliczną, i, i jakąś sportową za sobą, to ja wychodzę jako typowy świeżak, nie mam ulicznej przeszłości za sobą w bijatykach, nie byłem jakimś kurwa kozakiem na ulicy, przez to też poszedłem tutaj do tych freak fightów, żeby się spróbować, mam, wiesz, trzydzieści jeden chyba lat, <laughs> trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden lat, e, trzydzieści dwa,
<laughs> Dobrze, pamiętasz.
trzydzieści dwa. trzydzieści dwa lata, więc wiesz, chciałem się spróbować też jak facet, e, no nie ma lepszej formy e, próby niż walka, niż dać sobie po pysku, więc mówię, przez to, że nie miałem może tego okazji robić właśnie za mało lata, to teraz nadszedł czas, teraz albo nigdy. Przyłożyłem się do treningów, już wiem, jak to jest dostać e, na głowę. Nie jest to nic przyjemnego, więc będę się starał, żebym to ja e, uderzał, a nie był uderzany.
Dobra, teraz zbuku oficjalnie. Ty witałeś innych w Polsce, a teraz ja witam cię oficjalnie w uniwersum rodziny Murańskich.
O, Uniwersum Rodziny Murańskiej. Wiesz co, ja ci powiem tak, e, zaskoczę cię, bo ja w tym uniwersum jestem już troszeczkę wcześniej, bo ja się znałem z, z młodszym Murańskim.
Tak? O! Okej, okej.
Byliśmy kiedyś razem na wakacjach. E, nie, że w sensie, że pojechaliśmy, nie, że pojechaliśmy wspólnie na wakacje, ale byliśmy taką większą grupą tam ludzi ogólnie z Polski na wakacjach.
Aha, no tak, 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 tak. Oczywiście.
I tam też był e, młody mm, Mateusz, dokładnie, Mateusz Murański.
Mateusz.
Więc ja to uniwersum znam i można powiedzieć, że nawet kurwa...
Tak. Na ten temat z jakiś tam...
No wiesz co, ja nie chcę tego tu poruszać, nie chcę tego poruszać, bo jakby o zmarłych się mówi albo dobrze, albo w ogóle, więc my ten temat przemilczymy.
Nie, ale tak, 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 tak. Wiem, o co chodzi, dobra. Tak, oczywiście, oczywiście.
Eee, to też nie jest tam jakaś, wiesz, zapomniane, mniejsza o to.
Dobra, no ale teraz już wszedłeś troszeczkę, troszeczkę nieświadomie pewnie, nie?
Natomiast, więc tak, no nieświadomy, wiesz, no ja tutaj już mówiłem u kolegi wcześniej na wywiadzie, że wiesz, ja go nie obraziłem, byłem kulturalny.
Tobie się tak wydaje.
No może, no nie, no to też jest zdanie internautów, no i ludzi, którzy, to też jest zdanie ludzi, wiesz, no ja widzę, że oni szukają tutaj, wiesz, okazji do, nie wiem, do dymów.
Tobie się tak wydaje. <laughs> Oczywiście, wiesz. Słowa, wiesz o co chodzi, słowa nie możesz powiedzieć, bo jak powiesz słowo, to już jesteś po drugiej stronie barykady jakby, nie?
Okej, no tylko, że wiesz, nie wiem, wiesz, powiem ci tak, bo ty chyba też masz jakiś, rozumiem, ale to, to ja ci powiem tak, no na huki to sobie mogą, wiesz, brać, kurde, gołębie, kurwa, w tym, w parku, w parku, no ja nie jestem chłopakiem, który się da, wiesz, zakrzyczeć, czy tam, wiesz, czy to jego żona, czy, czy pan Jacek, jak będą chcieli, no, wiesz, mnie zakrzyczeć, na huki wziąć, no to ja nie jestem osobą, która się temu podda, natomiast Ja też nie mam z nimi konfliktu tak naprawdę, wiesz co, jeżeli oni go sobie gdzieś tam w głowie e, sami budują, jak oni go sobie sami w głowie budują, no to niech sobie muszą sobie z tym żyć, wiesz co, no ja, ja jakby mam czystą głowę z tym, nie?
O to tam chodzi. No tak, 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 tak. Tak jak większość ludzi ma właśnie.
W ogóle mnie to nie interesuje za bardzo, jakby wchodzenie z nimi w jakieś polemiki, wiesz, tym bardziej, że ja go zapytałem tylko o język francuski tak, i on się od razu jakby tym obraził. Potem tam coś poszło o tej pato, pato patriotyzmie i to jest w ogóle słuszne słowo, bo mówię, wiesz, jak jest dziesięć tysięcy zdań na temat Najman to, Najman tamto, sraka, motyka, yy, coś tam, coś tam, coś tam, a potem ta, a potem Bóg honorczyzna, to mówię, to o czym my w ogóle rozmawiamy, wiesz coś, to nie jest miejsce, no nie w tym kontekście, tak?
A potem był honorczyzna, nie? Tak.
A potem nagle wyjeżdża w ogóle, teraz widziałem z tymi, z żołnierzami wyklętymi, mówię, kurwa, mówię, człowieku, no okej, nie?
Tak, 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 że wspiera.
Wiesz co, to mieszadełko takie, że ja od tego odpulam, nie chcę w ogóle w tym, mówię, za bardzo tam...
No niezłe, niezłe mieszadełko, co? Tak.
Yy,
Ja wiem, ale poczekaj, bo, bo wczoraj Jacek na programie powiedział, że a może ty coś nieświadomie powiedziałeś, może ty nie wiesz, bo ty jesteś młody.
Nie no, świadomie mówię, doskonale wiem, znaczy doskonale wiem, akurat rzeczywiście pan Jacek mnie uświadomił, nie wiedziałem o tym, że e, jakiś minister e, wykasował pierwszego maja Dzień Żołnierzy Wyklętych. Bardzo słabo, może rzeczywiście dobrze, że o tym powiedział, natomiast no ja uważam, że ogólnie miejsce i sposób, w jaki oni gdzieś tam mówią o tym patriotyzmie i to, to jest, to jest, wiesz, to, to nie jest jakby miejsce i czas na to, natomiast e, natomiast też potem pokazał na tym roście, w jakim, na jakim poziomie my rozmawiamy, no bo on chciał zgrywać elokwentnego, jakby inteligentnego i kurde oczytanego i om i am i, i od A do Z i alfa i omega i nagle mówi z buku sruku śmierdzący coś tam.
No wycieraj sobie mordy po prostu, no.
Mówię, no to kurwa, no to my no ręce mi opadły. Mówię, no to albo rozmawiamy na poziomie, wiesz, yy, uniwersyteckim, kurwa, i z fakultetami po francusku, albo rozmawiamy z buku sruku muran struran i będziemy się, kurwa, wiesz, grabkami przy ten, wyrzucać w piaskownicy, no to nie w tę stronę, nie?
No dobra, powiedz mi jeszcze o tej sytuacji z żoną Jacka Murańskiego, bo ja tego nie widziałem, tylko doszło mnie słuchaj, jakbyś mógł to opisać, bo to jest, to jest hit po prostu.
Nie ma tam jakiejś, wiesz, mówię, to już też głupio mi, rozumiem też, że taka jest konwencja, mówię to już, nie, wiesz co, nie mówię, chodzi mi o to bardziej, że już mówiłem to w jednym wywiadzie i teraz muszę to jakby, wiesz, mówić drugi raz.
Nie, chodzi tylko, chodzi tylko, żebyś powiedział, jak to wyglądało, nie? Bo niektórzy powiedzą, poczekaj, bo niektórzy, przepraszam, że ci przerwę, bo niektórzy powiedzą, że y, ja wyciągam i jakby próbuję kogoś napuścić na rodzinę Murańskich, ale to mnie tam w ogóle nie było, ja tego w ogóle nie widziałem.
Aha.
Coś się wydarzyło na konferencji, a konsekwencja tego, co wydarzyło się na konferencji, była po prostu y, interakcja, bo nie wiem, co się dokładnie wydarzyło, zaraz usłyszę, Inter, interakcja Joanny Godlewskiej-Murańskiej z tobą.
Dobrze nazwałeś.
I teraz o tej interakcji chciałbym usłyszeć z twoich, z twoich ust.
No interakcja, interakcja na zasadzie inwektyw, jak to, sorki, ładnie można powiedzieć. Pani Murańska gdzieś tam, wiesz, najpierw nas zabijała wzrokiem, a potem gdzieś tam jak wychodziliśmy, no to zaczęła do nas rzucać jakieś tam e, przekleństwa. E, aha, w sumie zagroziła mi tak, mówi, czy zaraz ja mam zacząć e, szperać, kurwa, w twoich, e, ten, w ogóle zdziwiło mnie, bo ja jak w ogóle, no można powiedzieć, że groziła, że jak ona zacznie szukać o mnie i powyciąga te rzeczy, tylko ja jej, wiesz, nie miałem w ogóle nawet ochoty jej odpowiadać, że kurwa za, zachęcam ją wręcz do tego, no bo niczego by nie znalazła na mój temat, a ja, wiesz, nie chcę w ogóle, no nie wchodziłem z nią w ogóle w żadną, wiesz, dyskusję, więc jakby Chociaż już miałem taki moment, że się zatrzymałem i chciałem jej odpowiedzieć, to moja dziewczyna mną szarpnęła i powiedziała, weź chodź i wiesz, i ona tak naprawdę mi powiedziała, trochę klasy, wie pani, co ma pani e, swój wiek, mogłaby pani mieć trochę klasy, bo ona jakieś faki pokazała, no dziecinada zupełnie, dziecinada, dziecinada, dziecinada.
Czy groziła ci, tak, że... O Jezu, tak?
Ja, ja ci powiem, że to trzeba bardziej Mateusza Kaniowskiego zapytać, bo on, e, my żeśmy już odeszli, byliśmy przy samych drzwiach i ona coś tam krzyczała, my żeśmy stamtąd wychodzili, więc my żeśmy z nią nie weszli do końca w tą interakcję.
Aha.
Natomiast Mateusz to mi potem się za głowę złapał, zadzwonił do mnie i mówi, stary, czy ty słyszałeś, co ona tam w ogóle gada?
Grubo.
Mówię, nie, mówię, nawet nie musisz mi tego nawet powtarzać, mówię, bo to, wiesz, nie, nie interesuje mnie w ogóle, nie?
No dobra, powiedz mi, <laughs> jak ty, jak ty w ogóle, co się w twojej głowie urodziło, jak ona do ciebie mówiła te słowa? Nie chcę, nie chcę, żebyś jej tutaj obraził cokolwiek, ale, ale co ty, jakiego ty miałeś ząka w głowie, jak taka sytuacja się wydarzyła?
Nic, no mówię ci, byłem trochę w szoku, bo ja nie wiedziałem, że wiesz, że coś ją tak ubodło, czy jej męża, wiesz, no ja nie wiedziałem, że w ogóle, umówmy się, nie wiedziałem, ja nie powiedziałem nic złego na tyle, żeby ktoś mnie potem, wiesz, yy, jakieś afery ze mną kręcił, wiesz co, gdzie nie powiedziałem, on jest taki i taki i tak dalej. Myślę, że kurde Marcin, czy w ogóle połowa ludzi, która yy, ma jakiś konflikt z, yy, z Murańskimi czy z Murańskim, no to powiedziała o wiele więcej przykrych tematów i, i, i rzeczy na temat pana Jacka. Ja tylko zapytałem o ten francuski i powiedziałem, że, patri- że to nie jest miejsce do promowania jakichkolwiek postaw patriotycznych. I, i tyle, więc nie wiedziałem, że to ją zabolało. I nic sobie nie pomyślałem. Pomyślałem sobie, że no jestem, wiesz, trochę chyba jakby wyżej jednak e, mentalnie, żeby wchodzić z nią w jakiekolwiek takie, wiesz, podwórkowe e, przepychanki i szarpanki, czy wiesz, czy wykrzykiwanie ty to, ja tamto, ty jesteś u pani, nie, ty jesteś u pani, wiesz coś, daj spokój.
Czyli ogólnie niektórzy pomyślą, że ja jestem ukontentowany, że kolejna osoba jest wciągnięta w uniwersum murańskim, która, w uniwersum murańskim, która nic nie zawiniła i nic tak naprawdę złego nie powiedziała, ale tak naprawdę mi jest przykro, stary, bo teraz gdziekolwiek nie będzie jakiś twój temat, to będziesz wciągany w ten bęben medialny i będzie te twoje nazwisko, twoja ksywa cały czas gdzieś tam mielona, niestety w ten negatywny, negatywny sposób, nie?
Wiesz co, nie sądzę, ja mam, powiem ci szczerze, że nie sądzę, żeby tak było, chyba że oni ten temat będą gdzieś tam wałkować.
Nie, to na, to, to na pewno. Nie, ja nie mówię, że ciebie to, że ty się będziesz tym przejmował, ale na pewno już gdzieś będziesz wrzucany, nie?
Nie, ale też wydaje mi się, że nie, no bo ja robię dużo wiele ciekawszych rzeczy niż konflikt z Murańskimi, nie? Za chwilę wydaję płytę, za chwilę wydaję teledyski, za chwilę gram koncerty, wiesz, gram w Szwajcarii, w Niemczech, kurde, za chwilę polecę do Stanów, wiesz coś w moim życiu.
A we Francji będziesz grał?
We Francji jeszcze nie, ale już grałem we Francji, powiem ci.
O, proszę.
Grałem we Francji dla, dla Polaków, tak, po polsku.
Po polsku, nie po francusku. No, dobrze.
Natomiast chodzi o to, że wiesz, ja naprawdę mam co w życiu robić i mam się czym zajmować i, i ogólnie moim życiem jest muzyka i głównie tym się zajmuję, więc jakby mam nadzieję, że jednak będą pisać o tym, chociaż tak naprawdę trochę e, teraz e, sam sobie zaprzeczam, bo ogólnie zauważyłem, że wiesz, nie, jak nie pisali o mnie tak jak poszedł, wiesz, tam ktoś może powiedzieć, jak nie, ale nie chodzi o to w ogóle, wiesz, jak wrzucasz numer, to wiadomo, jedni napiszą, drudzy nie.
Nie, bo... Żeby był spokój przed walką, nie?
A teraz jak kurde poszedłem do Clout M M A, to nagle wszystkie media branżowe, Glamrap pisze o mnie codziennie, Hip Hop Nigdy Stop wrzuca o mnie trzeci post, wiesz, wcześniej mnie y, o muzyce tak chętnie nie pisali, no więc no niestety taki kurczę mamy świat, że ludzi teraz interesuje bardziej y, to coś, otoczka, jakieś dymy, jakieś tego typu rzeczy niż, niż stricte jakaś treść i przekaz.
Dymy.
No ale trudno, no taki mamy świat jakby, wiesz, y, Też tutaj jestem, więc spoko, no jeżeli mają pisać o mnie w kontekście z Murańskimi, to niech piszą. Mam nadzieję, że przez to ktoś sprawdzi chociażby jakiś jeden e, mój utwór i, ale do, do, no, dokładnie, no wiesz, no nie jestem też jakby e, tutaj odkrywczy, wiadomo, że, mm, że gdzieś tam e, korzystamy z też tego boostu tutaj, który dostaliśmy od Clouta, natomiast to nie jest do końca dobry boost, mam na myśli właśnie, że w, konte- w kontekście, wiesz, e, z Murańskimi to nie będę promował ani swojej muzyki, ani swojej osoby.
Dobry czas na promocję płyty, nie? Bardzo dobrze.
E, I wiesz co, no zobaczymy, jak to się będzie rozwijało, nie? Zobaczymy, no jestem ciekaw sam.
No, współczuję ci. Tyle ci mogę powiedzieć. No i czeka, czekamy na walkę, no bo na pewno będzie sportowo, bez, bez dymów, jeśli chodzi o otoczkę.
Nie, jest okej. Dokładnie.
Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo, pozdro.
Dziękuję bardzo.